Niesamowita pielgrzymka w tym roku, pogoda rewelacyjna, w każdy dzień słonecznie. Dzies- dziesiąty raz jestem na pielgrzymce, piąty raz jako przewodnik i nie pamiętam, żeby tak było kiedykolwiek.
Dziękujemy za to Maryi, droga na pewno trudna, wymagająca, ale szczytny cel.
Szefowa załatwiła, że nie było żadnych opadów, także przeszliśmy idealnie suchą nogą. Wszyscy zadowoleni, wszyscy zdrowi, także to najważniejsze.
Trochę gorąco dzisiaj, ale jakoś dajemy radę.
Bardzo dobrze droga nam wypadła. trzydziesty siódmy raz na trasie.
Dobrze.
Bardzo dobrze, na spokojnie.
Zapraszam każdego na takie przeżycia.
Raz, że atmosferę, dwa, troszeczkę się umęczyć, ale jak dla Boga to warto się męczyć.
Serdecznie Wam polecam, naprawdę. Ja uwielbiam chodzić tutaj na pielgrzymki. Polecam grupę dwunastą, najlepszą grupę na świecie.
Nie ukrywam, nie było łatwo, ale wiadomo, że z pomocą i z łaską też Pana Boga i Maryi udało się dotrzeć.
Super, naprawdę super. Jestem taka szczęśliwa, że doszłam.
Po dziewięciu dniach jesteśmy bardzo szczęśliwi, chociaż zmęczeni i opaleni.
Łatwa była. Pięknie się szło, bo był wiaterek i słońce, ale wszystko było bardzo dobrze.
Rowerem, na piechotę i autobusem i samochodem dojechałem.
Tak, dołączyłam, przeszłam dwa dni. Nie mogłam wcześniej, ale to były wyjątkowe dni.
Ruszamy tylko tutaj, u stóp Matki Boskiej z Dzieciątkiem Jezus, do pielgrzymki do dwunastki.
Dołączyłem, także dziękuję za przyjęcie do grupy i cieszę się, że mogłem dojść tutaj do Jasnej Góry właśnie ze wspaniałą grupą numer trzynaście.
Bardzo dobrze. Ja nie szedłem, wiesz.
Wspaniale, bardzo dobrze. Ciepło. Chociaż tylko tak króciutko, więc ja nie jestem takim pielgrzymem z długim dystansem.
Pozdrawiamy wszystkich tych, którzy będą słuchać właśnie tej relacji, szczególnie naszych, naszych właśnie rodaków z tych parafii właśnie.
Oczywiście zachęcamy wszystkich za rok.
Wzajemne wsparcie siostry i brata pomagało i dodawało sił.
O, ja dziękuję tutaj żonie, że mnie tak wspierała dzielnie na trasie. Pielgrzymujemy już któryś raz z kolei, także wszystko było dobrze. No trochę ten upał dawał we znaki, ale przeżyło się wszystko.
Ja potrzebowałem czegoś, e, jakiegoś oderwania od, od e, dnia codziennego.
Ciężko, bardzo ciężko. <laughs> Jakoś doszliśmy.